Kardynał Pietro Parolin, wysoki i powściągliwy twórca watykańskiej dyplomacji, stoi przed kolejną rundą rokowań z przywódcami światowymi. Jego wizerunek, duchowny w czarnej sutannie na tle zimowego Rzymu, mógłby stanowić kadr filmowy dokumentu o człowieku, który przez lata działał za kulisami Kościoła. Urodził się w 1955 roku we włoskiej miejscowości Schiavon. Już jako młodzieniec interesował się międzynarodowymi stosunkami kościelnymi. Po przyjęciu święceń kapłańskich w 1980 roku studiował prawo kanoniczne na Papieskim Uniwersytecie Gregoriańskim, a w 1983 roku ukończył Papieską Akademię Kościelną, przygotowując się do służby dyplomatycznej. Przez następne lata młody ksiądz Parolin pracował na placówkach dyplomatycznych Stolicy Apostolskiej. Służył w Nigerii i Meksyku, a potem wrócił do Rzymu jako urzędnik sekretariatu stanu. Zajmował się m.in. kontaktami z Hiszpanią, Andorą i Watykanem, zdobywając uznanie jako skuteczny negocjator. Pod koniec pontyfikatu Benedykta XVI jego kariera nabrała tempa. W 2009 roku mianowano go nuncjuszem apostolskim w Wenezueli. W Caracas reprezentował papieża wobec rządu i lokalnego kościoła, co było dla niego pierwszym poważnym wyzwaniem na arenie międzynarodowej. Kluczowy zwrot w biografii kardynała Parolina nastąpił wraz z wyborem papieża Franciszka. W 2013 roku Ojciec Święty powierzył mu urząd sekretarza stanu Stolicy Apostolskiej, tradycyjnie uważany za drugą co do ważności funkcję w Kościele. Parolin objął tę posadę niedługo po nominacji i od tamtej pory współkształtuje kurs watykańskiej polityki zagranicznej. Jego biuro stało się centrum dyskusji o uchodźcach, zmianach klimatu i konfliktach zbrojnych. Jako szef dyplomacji Kościoła Parolin aktywnie angażuje się w globalne zagadnienia. Słynne stało się watykańsko-chińskie porozumienie z 2018 roku o wspólnym mianowaniu biskupów. Krok uznany przez zwolenników za historyczny, a przez krytyków za kontrowersyjny kompromis. Parolin rozmawiał także z przywódcami Bliskiego Wschodu, szukając dróg do pokoju na arenach międzynarodowych. W jego dłoniach spoczęło wiele trudnych rozmów o losie uchodźców, pomocy humanitarnej i ochronie godności najuboższych. Nieformalne źródła podkreślają, że to on reprezentował papieża na szczytach klimatycznych i spotkaniach ONZ, przypominając światu nauczanie Franciszka o trosce o nasz wspólny dom.
W poglądach kardynał Parolin uchodzi za umiarkowanego konserwatystę z duszą mediatora. W publicznych wystąpieniach pobrzmiewa przesłanie Franciszka, zwłaszcza w postulat troski o ubogich, migrantów i wierności dialogowi międzyreligijnemu. Nie szuka spektakularnych gestów ani rewolucyjnych zmian, zamiast tego stawia na kompromis i rozwagę. Dla jednych jest globalistą, który stawia ideologię międzynarodowej współpracy ponad surowe dogmaty, dla innych lojalnym obrońcą pokoju i wiernym wykonawcą franciszkowej wizji Kościoła. Osobiście unika politycznej demagogii, preferując rozmowę przy stole konferencyjnym zamiast ostrego sporu medialnego. Relacje kardynała z papieżem były bardzo bliskie. To papież Franciszek uczynił go swoim zastępcą w 2013 roku, co podkreśla jego znaczenie w najbliższym otoczeniu Stolicy Piotrowej. Parolin często reprezentował Ojca Świętego w podróżach zagranicznych. Bywał u boku Franciszka podczas wizyt w Syrii czy w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i na uroczystościach na wysokim szczeblu. W wielu komentarzach wskazuje się, że pod względem światopoglądowym blisko mu do Franciszka, co czyni go naturalnym wykonawcą ciągłości jego reform. Jednocześnie sam kardynał wielokrotnie podkreślał swoją pokorę i gotowość do służby. Woli nazywać siebie wiernym sługą niż triumfator. Karierę Parolina nie omijają medialne kontrowersje. Budziły emocje tajne negocjacje z Pekinem, co przez niektórych traktowano jako gest odwagi w kierowaniu dialogu z komunistycznym reżimem, a przez innych jako zbyt daleko idący kompromis. Pojawiały się też pytania o jego udział w trudnych finansowych reformach Watykanu oraz nigdy niepotwierdzone plotki o kontakcie z wpływowymi grupami. Formalnych zarzutów nigdy jednak nie postawiono. Krytycy zwracają uwagę, że nie ma doświadczenia duszpasterskiego z parafii, lecz od lat pracuje w dyplomacji, co ich zdaniem czyni go zbyt technokratycznym. Z kolei jego zwolennicy chwalą go za oddanie ideom pokoju i za pragmatyczną lojalność wobec papieża. Jego historia to opowieść o człowieku, który wiernie realizuje misyjne wezwanie Kościoła, budując mosty ponad podziałami i próbując przekonać świat, że droga pokoju wiedzie przez dialog i wybaczenie. Niezależnie od medialnych spekulacji czy przyszłych zmian, misją kardynała Pietro Parolina pozostaje to samo: służyć Kościołowi i światu pokojem opartym na wierze i rozumie.
A co ty sądzisz o tym duchownym? Czy uważasz, że ma realne szanse zostać następcą papieża Franciszka? Daj znać w komentarzu, jakie cechy powinien mieć przyszły papież twoim zdaniem. Jeśli interesuje cię temat przyszłego konklawe, koniecznie obejrzyj mój materiał o kardynale Robercie Sarahu. Link znajdziesz powyżej. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Jeśli ci się podobał, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Do usłyszenia.